Temat hazardu w polskim internecie w ostatnich dniach stał się bardzo popularny, głównie za sprawą afery kasynowej. Jednak coraz częściej pojawiały się plotki, że problem z hazardem ma mieć Wojtek Gola, przez co według wielu musiał pozbyć się części akcji swoim MMA. Jednak to było wielokrotnie dementowane przez samego zainteresowanego, a środki te, jak sam twierdził, chciał przełożyć na inną, intratną inwestycję. Na ostatnim wywiadzie z Damianem Glinką Wojtek Gola wraz ze swoją partnerką odnieśli się do rzekomego problemu hazardowego i przedstawili, jak to naprawdę ma z ich perspektywy wyglądać.
Pojawiły się takie informacje, że ty masz problem z hazardem. Jak byś to skomentował?
Nie, wiesz co, jakby sporadycznie pójście ze znajomymi do kasyna, no to to jest tak jak pójście do kina, jakby pójście raz w miesiącu, czy raz za jakiś czas ze znajomymi dla fanu, to chyba luz.
A ty, Sofii, jak patrzysz na ten temat? Czy to jest już problem, czy jeszcze nie?
Wiem, że to jest nieprawda. No i tyle.
Czyli ten temat nie jest żadnym problemem w waszym związku, bo czasem jest tak, że wiecie, że
Nie jest.
Nie no,
pary się kłócą przez takie rzeczy.
Nie jest
chyba byśmy nie dopuścili do tego, żeby hazard był problemem, bo jakby to już by znaczyło, że jest źle.
problemem, to bym się tym zajęła, ale teraz nie ma tego problemu.
Ale komentujący nie dają do końca wiary tym tłumaczeniom i twierdzą, że problem jednak występuje. Wynikać ma to ze sposobu wypowiedzi Sofii, lecz ciężko to zweryfikować. A sam Wojtek twierdzi, że problemu nie ma i poza przegrywaniem ustalonej kwoty, jaką może przeznaczyć, wstrzymuje się od dalszej gry. Spore kwoty przewinęły się również w wywiadzie na kanale FEMO Podcast z Poczciwym Krzychem. Twórca ten zaliczył pewnego rodzaju sinusoidę, zaczynając naprawdę z dużymi zasięgami, potem notując spadek aż do teraz, gdzie jego pozycja może nie jest top 1 w branży motoryzacyjnej, ale na pewno Poczciwy to rozpoznawalna twarz wśród polskich influencerów. Po odejściu z ekipy Krzychu przekonał się, że kasa influencera potrafi zniknąć szybciej niż się pojawia. Z jednej strony miał życie na obrazku, mocne auto w leasingu, drogie mieszkanie na prestiżowym osiedlu, wrażenie, że przecież wszystko jest pod kontrolą. Z drugiej rzeczywistość, w której zaczyna brakować na ratę za furę, a w głowie pojawiają się myśli: weź małą pożyczkę i jakoś to ogarnę. I tak wjechały chwilówki kilka razy na szybko, żeby tylko spiąć miesiąc i nie mieć wstydu, że nie zapłacił za leasing. Do tego dochodził chaos po kolejnych zmianach managementu, przechodzenie z rąk do rąk, różne agencje, różne obietnice i procenty, które znikały z każdej współpracy, zanim pieniądze w ogóle dotarły na jego konto. Najmocniej uderzyło go jednak to, że w pewnym momencie pracował normalnie, nagrywał kampanię, wykonywał swoje obowiązki, a mimo to nie zobaczył ani złotówki. Zdarzyła się agencja, która, jak opowiada, zwyczajnie go oszukała. On nagrywa, klient płaci, a kasa rozpływa się po drodze, bo ktoś ma swoje problemy i łata je cudzymi pieniędzmi. Do tego dochodziły standardy branży, 25 do 30% prowizji za samo odpisywanie na maile i brak realnego szukania nowych deali.
W pewnym momencie zorientował się, że oddaje gigantyczny kawałek swojego dochodu ludziom, którzy tak naprawdę nie budują z nim niczego długoterminowego, jedynie rozdzielają to, co samo wpada. Przełomem okazała się rozmowa z Buddą, kiedy usłyszał od niego, że ten ogarnia wszystko sam, od dogadywania współprac po papierologię. Coś mu się przestawiło. Budda przyznał, że jest to obciążające psychicznie, że odpowiedzialność za wszystko spada na ciebie, ale w zamian wiesz dokładnie, ile zarabiasz i nie oddajesz prowizji za coś, co możesz zrobić sam. Krzychu spojrzał wtedy na swoje ostatnie lata, tysiące złotych oddane agencjom, kampanie, z których nie zobaczył pieniędzy, chwilówki brane tylko po to, żeby zamknąć miesiąc, mimo że na papierze był przecież dobrze zarabiającym youtuberem. Wtedy podjął decyzję, że kończy z pośrednikami i przechodzi na własne ogarnianie współprac. To nie rozwiązało wszystkich problemów z dnia na dzień, ale przynajmniej odzyskał kontrolę nad swoimi pieniędzmi, swoją pracą i tym, kto tak naprawdę na niej zarabia. Bo jak się okazuje, poczciwy Krzychu inkasował w rekordowych miesiącach zarobki nawet powyżej 100 tysięcy złotych.
Pierwszy duży przelew, taki największy, to była współpraca z AliExpress, pamiętam, no z 80 koła chyba.
Ile to było?
I to było grubo, wiesz, jak naraz ci na strzała wpada 80 koła na konto, to myślisz, nowy samochód. <laughs>
<laughs> Chyba będzie dobrze.
No. No i to jest takie złudne trochę, bo wiesz, raz to jest, raz tego nie ma.
Ile najwięcej pieniędzy w życiu zarobiłeś w miesiącu?
W miesiącu, wiesz, na fejmie się nie biłem. <laughs> Myślę, że mogło być to gdzieś w okolicy, nie będą to zawrotne kwoty. Myślę, że jakieś 130, 140k. Tak oscyluje totalnie. To mogło być w ogóle nawet wtedy, kiedy ten AliExpress wleciał i pewnie kilka jeszcze innych.
Mimo tak dużych zarobków, te często rozpływały się, tak jak wspominaliśmy, przez fakt nieuczciwych pośredników. Oczywiście nie zabrakło wątku ekipy. Jak mogliśmy usłyszeć, ich relacje znacząco się poprawiły w ostatnim roku, a topór wojenny w dużym stopniu został zakopany. Podobnym tworem, o ile można tak to nazwać, czyli osobą wybitą przez innego dużego twórcę, był Oski. Ten zadebiutował w jednym z sezonów Sabotażysty spod ramienia Reziego i miał to być taki fitness twórca tworzący sportowe treści. Jednak jego kariera nie potoczyła się tak, jak sam Oski sobie tego życzył, co można zaobserwować po stosunkowo niskich wyświetleniach na kanale YouTube.
Adam, czyżbyś był spragniony?
Tak, zaschło mi właśnie w gardle, powiem ci, Oskarze.
Nowa woda, ojcze.
O matko, dziękuję, 20% wody kokosowej?
Dokładnie, w momencie, w którym się spociłeś, ona elegancko uzupełni twoje elektrolity.
Niesamowite.
Nawadnia, smakuje, czaruje. Woda Ojcze, dostępna w sklepie z płazem. Ps, na hasło OSKI 10 macie 0% zniżki. Polecam.
Tor zaczyna się od równowagi, więc trzeba sobie parę razy przejść po rurze. Wiele osób mówi, że to jest w ogóle najtrudniejsza część tego toru, bo pytałeś się, gdzie najbardziej zrywa, a ja ci odpowiem, że tu może nie zrywa, ale tu najczęściej się ludzie potykają.
Pewnie jest. A, że to
Podsumowaniem tego jest krótki TikTok, jaki ten ostatnio zamieścił, potwierdzając, że projekt dotyczący jego osoby nie zakończył się w taki sposób, jak sobie tego życzył i wychodzi na to, że wiele osób, które działały z Rezim, nie przetrwały w internecie, a można zaryzykować stwierdzenie, że większość twórców nie odnalazła się w świecie influencerów. Świetnym przykładem jest tutaj chociażby Szumi, który mimo ogromnego potencjału i sporej ilości subskrypcji, na swoich ostatnich materiałach notował po kilkadziesiąt, nawet i kilkanaście tysięcy odsłon. I tak naprawdę ciężko wskazać osoby z Thundera, które sobie lepiej poradziły.
Średnio poradził sobie również Stuu w kontekście obrony swojej osoby w internecie. W ostatnich dniach pojawiła się informacja, że stołeczny sąd rozważa umorzenie pozwu, jaki Stuart Barton skierował przeciwko Sylwestrowi Wardędze. W materiale Druida przypomniano przy okazji, że w podobnej sytuacji znajduje się także Konopski, który również został pozwany przez Stuu. Jak się jednak okazało, jego przypadek może być jeszcze prostszy do zamknięcia. Mikołaj wyjaśnił, że w jego sprawie roszczenie Stuu najprawdopodobniej przedawniło się. Pozew został bowiem wysłany ponad rok po publikacji materiałów dotyczących Pandory, co według przepisów oznacza przekroczenie ustawowego terminu. Jak podkreślił, wszystkie pisma od prawnika Stuu trafiły do adresatów zdecydowanie za późno. Nieco inaczej wygląda sytuacja Wardęgi. Według jego relacji pozew Bartona wpłynął dokładnie rok po premierze filmu, 3 października 2024 roku. To oznacza, że Stuu zmieścił się w ostatniej możliwej chwili. Wardęga zasugerował jednak, że linią obrony Stuu może być argument o rzekomo późnym zapoznaniu się z materiałem, a nie w dniu jego publikacji. W tle pozostaje więc pytanie, jak sąd oceni terminy, skoro niektóre osoby według Konopskiego były kontaktowane przez stronę Bartona jeszcze przed premierą nagrań. W sprawie pojawił się także głos Nitro, który ujawnił, że został wezwany na przesłuchanie w charakterze świadka. Na sali obecny był prawnik Stuu, który miał nawet sugerować chęć włączenia Nitrozyniaka do jednej z rozpraw jako świadka strony pozywającej. Nitro przyznał, że początkowo nie przywiązywał do tego większej wagi, lecz później zaczął się zastanawiać, co właściwie miałby w sądzie zeznawać. Podkreślił, że choć zna prywatnie Marcina Dubiela, nie posiada żadnych informacji, które mogłyby wesprzeć Stuu w sprawie, ani nie widział sytuacji wskazujących na winę czy niewinność Bartona.
Przesłuchania w prokuraturze był też prawnik Stewarta. Ja z nim chwilę rozmawiałem, bo tam też z tego, że to jakiś czas trwało, to była przerwa zasądzona. No mnie głównie pytali o to, wiesz, co wiem, co słyszałem, jakieś tam inne takie rzeczy, nie? No bo oni chyba wzywali każdą osobę, która się publicznie w tym temacie wypowiadała, no bo mogłoby to świadczyć o tym, że taka osoba ma no jakąś wiedzę, którą oni by na przykład tak potrzebowali. To no podczas mojego przesłuchania, to z racji tego chyba, że Stewart jest oskarżony, no to jego prawnik tam był, ja z nim chwilę rozmawiałem. On mi właśnie mówił, że oni by mnie na świadka chcieli wezwać, nie?
Jak stwierdził, świadek musi mówić prawdę, a on nie ma wiedzy, która mogłaby zmienić bieg jakichkolwiek z rozpraw. Mimo słabej pozycji Stuu, te doniesienia jeszcze bardziej sprawiają, że ten tak naprawdę nie ma na ten moment żadnej linii obrony, a proces jego ekstradycji nadal trwa. Ciekawą linię obrony buduje sobie natomiast OjWojtek. Wspomniany twórca z Pateckim i Łatwogangiem zamknęli swoją serię wspólnych filmów, ujawniając, jak wyglądały realnie zarobki oraz koszty przedsięwzięcia. 7 materiałów opublikowanych na dwóch kanałach wygenerowało łącznie 354 tysiące złotych z samego AdSense, co daje około 50 tysięcy złotych przychodu na jeden odcinek. Oczywiście trzeba mieć na uwadze, że materiały te nadal zbierają wyświetlenia. Widzowie mogli również po raz pierwszy usłyszeć, ile kosztował montaż pierwszego filmu, a było to 17 tysięcy złotych, co jest kwotą rzadko ujawnianą publicznie przez twórców. Mimo wysokich kosztów wyprawy oszacowanych na około 200 tysięcy złotych, influencerzy są przekonani, że projekt nie zakończy się stratą, choć ostateczny wynik zależy m.in. od sprzedaży koszulek związanych z serią.
A ta również została ujawniona. Patec przyznał, że w przypadku serii realizowanej wspólnie po publikacji połowy materiału sprzedano około 2000 sztuk koszulek. Dla porównania przy jego solowych wyprawach, takich jak Everest czy inne górskie projekty, liczby te potrafią dochodzić do 3000 egzemplarzy. Widać więc, że społeczność reaguje różnie w zależności od tematyki i osobistego zaangażowania twórcy. Równolegle OJWOJTEK prowadził intensywną sprzedaż swojej książki i towarzyszącego jej e-booka, co miało dodatkowo udowodnić przed prokuraturą, że wcześniejszy e-book wykorzystywany w loterii nie był produktem bezwartościowym. W preorderze udało mu się sprzedać ponad 14 tysięcy egzemplarzy fizycznej książki, co potwierdza liczby, które sam przytoczył, obliczając, ile godzin zajmie mu podpisanie każdego egzemplarza. Jednocześnie zaznaczył, że czytelnicy zdecydowanie częściej wybierają wersję fizyczną niż cyfrową. Prawdziwą niewiadomą pozostaje jednak skala sprzedaży e-booków z loterii. Wiadomo jedynie, że przychód wyniósł około 7,5 miliona złotych, co w zależności od ceny daje rozpiętość między 37 a niemal 200 tysięcy egzemplarzy, które zostały sprzedane. Choć dokładnych danych brak, szacunkowo mogło to być około 100 tysięcy e-booków, co wciąż stanowiłoby mocny argument, że produkt miał realną wartość. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Życzymy Wam miłego dnia albo wieczoru. Do usłyszenia.